Tak nazwaliśmy ten program Crossroads, dlatego że po pierwsze to jest słowo, które w branży się kojarzy momentalnie z bluesem. Robert Johnson i Cream, i Clapton, i w ogóle wszystko, i cała historia dotycząca tego skrzyżowania w delcie. A oprócz tego to jest skrzyżowanie rozmaitych kierunków. Jeden z bardziej znanych bluesmenów, Huddie Ledbetter, powiedział kiedyś: każdego kiedyś ogarnia blues. Myślę, że muzycy bluesowi, którzy rozpoczęli całą tą krucjatę bluesową w delcie Mississippi na południu, zaczęli robić tego bluesa właśnie z tego powodu. Jak to mówią muzycy bluesowi, blues jest nie stąd, tylko stąd. I to jest rzeczywiście prawda. 21:00:03 w każdą środę, godzina, magazyn bluesowy, Radio Wnet.